Jest taki jeden w roku dzień, najwspanialszy w roku dzień. W tym dniu zakochani mają święto, całują się i świętują to święto. Bo czternastego lutego jest Walentego, jest to dzień każdego zakochanego. Są to też Gracjana urodziny, więc się bawią chłopaki i dziewczyny. Walentynki, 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 buziaki dla każdej dziewczynki. Walentynki, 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 chłopcy kochają swe dziewczynki. Pocałunki, kwiatuszki i objęcia, a na pamiątkę kolorowe zdjęcia. Bo zakochani rządzą na świecie i wy dobrze o tym wiecie. Piotrek kocha swą Paulinę i założy z nią rodzinę. Bardzo się ze sobą kochają, ciągle sobie całuski dają, całuski dają, całuski dają, całuski dają, całuski dają, całuski dają.
Cześć, Weronika. Jak wiesz, dzisiaj jest święto czternastego lutego. W dniu tego święta, gdybyś była, pewnie zabrałbym cię do Biesiadowa albo zaproponował spacer z balonikiem napełnionym helem. Po parku w Otwocku byśmy chodzili. A tak co mogę zrobić? Idę dzisiaj z Jackiem do teatru. Na Jezioro Łabędzie. Nie wiem, co z tego będzie. Carpe diem. Ale carpe diem, carpe diem. Carpe diem, kochana. Ty sobie siedzisz w Berlinie i sączysz wino, a ja czekam na mojego Jacka. To dla niego ta koszula. Widzisz to serce? Z pluszu. Też dla niego. Zaraz ci coś pokażę. Tutaj, jak naciśniesz, są życzenia dla Jacka, że go kocham. Naciskam. Nic się nie dzieje, bo nie mam baterii. Ale nawet to, że to serduszko nie ma baterii, nie może z siebie wydobywać dźwięków, wcale nie świadczy o tym, że ja mu tego dzisiaj nie powiem. Wiesz, co mu dzisiaj powiem? Kocham go. On na pewno doceni kolację w Biesiadowie. Wiesz co, Wero?
Ze złości aż mnie szarpie wara. Ale co ci mogę powiedzieć? Jak wrócisz z Berlina, daj znać. Pójdziemy sobie po parku, pospacerujemy w Otwocku. Słyszałem, że w Smoku robią zajebistą golonkę. Jeżeli będziesz chciała, zabiorę cię. Zabiorę cię właśnie tam. Tak w ogóle to pamiętaj, że wsiąść do pociągu byle jakiego. Nie dbać o bagaż, nie dbać o bilet. Także wszystkiego najlepszego w dniu Walentego. No to hej.